Elektrownia jądrowa w Twojej kuchni? Lodówka, gaz, filtr i boiler nowoczesny. I pełno wszelakich rurek, rureczek, wężyków. A to wszystko po to, żeby mieć taki właśnie smart kran, który daje zimną wodę schłodzoną, wodę gazowaną. Spróbujmy. Dobra. Oraz wrzątek. Fajny, sprytny, smart i stosunkowo niedrogi kran. Jak Wam się podoba, to zaobserwujcie mój profil i skomentujcie tę rolkę słowem kran, a ja Wam wyślę link do niego. Bądź smart i obserwuj po więcej. No, jeszcze tutaj taka wyleweczka wyjmowana.